Witam serdecznie. Pokażę, w jaki sposób można rozwiązać takie zadanie. Taka sama sukienka w dwóch sklepach w maju kosztowała 300 zł. W lipcu w pierwszym sklepie cenę sukienki obniżono o 30%, w drugim sklepie o 40%. W grudniu w pierwszym sklepie ponownie obniżono cenę, tym razem o 10%, a w drugim sklepie cenę utrzymano. Oblicz cenę sukienki w obu sklepach po podanych obniżkach. I tak, wiemy, że mamy jeden sklep i drugi sklep. I że w maju sukienka w obu sklepach kosztowała tyle samo, 300 zł. W pierwszym i w drugim sklepie po 300 zł. Później w lipcu w pierwszym sklepie cenę obniżono o 30%. Jak obliczyć 30% z liczby 300? 30% zamienię na ułamek zwykły, czyli to jest 30 na 100. Tak. Podzielę licznik i mianownik przez 10, to zostanie 3 dziesiąte, czyli 30% to jest inaczej 3 dziesiąte. I żeby obliczyć 3 dziesiąte z liczby 300, to wystarczy pomnożyć ten ułamek. 3 dziesiąte razy 300 złotych. Co to oznacza? 300 podzielę przez 10, pomnożę przez 3. I teraz 300 podzielić na 10, po jednym zerze skreślam, to jest 30, a 30 razy 3 to będzie 90. Czyli 30% z liczby 300 to jest 90 zł. O tyle obniżono. Więc od 300 odejmę 90, zostaje 210. Teraz w drugim sklepie. W drugim sklepie cenę obniżono o 40%. Zamienię 40% na ułamek zwykły, czyli to jest 40 na 100. Skrócę licznik i mianownik przez 10, czyli poskreślam po jednym zerze, zostanie 4 dziesiąte. I teraz ile to jest 4 dziesiąte z liczby 300? 4 dziesiąte razy 300. Co to oznacza? 300 podzielić na 10 pomnożyć przez 4. I tak teraz 300 na 10 to jest 30, a 30 razy 4 to jest 120. Więc o tyle złotych obniżono cenę w tym drugim sklepie. 300 odjąć 120, tak, ile to będzie? To jest 180 złotych. Czyli obecnie w lipcu w drugim sklepie cena sukienki wynosi 180 zł, a w pierwszym 210. Następnie w grudniu Cena w drugim sklepie nie uległa zmianie, zostaje 180 zł, natomiast w pierwszym sklepie obniżono ponownie o 10%. Ale 10% z liczby 210, czyli 10% to jest 10 setnych, tak? Skracam przez 10, czyli podkreślam po jednym zerze, czyli to jest 1 dziesiąta. 10% to jest inaczej 1 dziesiąta. I teraz 1 dziesiątą policzę z tej kwoty, która była w lipcu, 210, czyli 1 dziesiąta razy 210. Co to oznacza? 210 podzielić na 10, pomnożyć przez 1. I teraz 210 na 10 po jednym zerze skreślam, zostaje 21, a 21 razy 1, czyli razy ten licznik, to jest 21. Czyli o taką kwotę obniżono cenę w grudniu w pierwszym sklepie. Sukienka kosztowała 210, odjąć 21, to będzie 189 zł. I teraz zobaczcie, pomimo że w drugim sklepie jednorazowo obniżono o 40%, a w drugim sklepie 30 i 10 to też właściwie jest 40%, ale wcale ceny nie są takie same, ponieważ tutaj 10% był już liczony nie od liczby 300, tylko od liczby 210. Także nie możemy procentów sobie dodawać. 30 plus 10 to też 40%, bo ceny na pewno będą inne. No i możemy odpowiedzieć już na pytanie. Po podanych obniżkach sukienka w pierwszym sklepie kosztowała 189 zł, a w drugim 180 zł. Dziękuję i życzę powodzenia.